Jest git, o łapie się zagnata poprawię spodnie, no bo przeszkadza mi knaga Twoja dupa, patrzę, wiem, że chciałaby to Gotowa ryzykować, chociaż to droga pod zakaz Płynę pod prąd i tak już od mało lata Od mało lata latam, ale nie złamałem zasad Idę do przodu i nigdy się nie zawracam I tak nie miałem nic, więc nie było do czego wracać Poznałem kiedy, wiem, co to jest ciężka praca Legalna płata się całkowicie nie opłaca Rzucają towar i oszukują na watach, nie puści pary bratów, nawet na waliografa Balety co tydzień, co tydzień gruba zabawa Porobiona młodzież, bo dealer na nich zarabia ja wolę sporta, a nie zatka na hey! Ciężka praca, piąta seria, spompowana łapa. Nie jestem święty, ale życie chcę po układzie. są sami mają w chuj bałaga. Policja znajdzie na ciebie zawsze paragraf. To jak pułapka, nie poruszę się bez adwokata. Kupione media, wszystko to propaganda człowiek, ściwe jak polityk, który własny kraj obrada. Ja nie na sezon, rap to moja zajar. Otwieram tak, noga na gaz i dalej dopierdala. Ej, znowu poznaję ten check, to kolejny minion hey! hey! cyckami jak LED. Indy nie było, jak chciałem tu wejść, więc po schodach zacząłem biec. Czy więcej pieniędzy, ty więcej jeszcze kłopot Tu stare ziomki z bloków zamienili się w wrogu Sukces to dziwka, a ja nadal taki sam Szybka weryfikacja, kto fałszywa, kto brat Tylko chlać, co, mać, co? Cały tydzień gaz ty, jeśli masz do mnie problem, kładę lachę ci na twarz Krąży patrol, broń, nadużywają znak Absolutnie sam na sam, nie miałbyś ze mną żadnych szans Na mnie świecą się diamenty, bo taki jest biznes Na bok sentyment, milion złotych walizce, Trzeba to pomnożyć, nie przejebać na mieście Chcę zaparkować Royce w nowym apartamencie Wielkie dupy w jacuzzi się bawią, do. Na nowe płytki się wylewa piana O nas niżej, dymi marihuana Elizabetka, Katarzyna, Mariana Ej, to bo poznaję ten dęk To kolejny minion mi pęk Gang gang Pizdy, mają mokry gacie i lęk Słyszę te drgania i Gang, gang Nigdy mi nie wyjdzie suka na łeb Choć świeci ze jak led Gang, gang Bindy nie było jak chciałem tu wejść Więc po schodach zacząłem biec ładnie nie ma kurwa snej